Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Panzar. Dzisiaj grę, pełną grę, normalną rozgrywkę rozegramy przy pomocy Inkwizytora, którym gram jakieś półtora dnia, więc myślę, że coś tam jestem w stanie pokazać, żeby was zaciekawić. Co do ekwipunku. Mam pełny komplet poza naramiennikiem i rękawicami, czyli wszystko z pierwszego poziomu oraz wszystko poza tymi dwiema rzeczami z poziomu czwartego oraz podstawowy miecz, łuku w tym momencie nie używam. Powkładane mam głównie w sokety runy odpowiadające za zwiększenie zdrowia, 2 do mastery oraz 2 do energii. Jeżeli chodzi o umiejętności, mam 3 poziomy uderzenia w plecy, czyli 160% premii przy trafieniu właśnie od tyłu, podstawowe skradanie, dostępne od pierwszego poziomu oraz rzut piaskiem, który pozwala nam zakłócić zaklęcia przeciwnika, czyli na przykład kiedy lodowa wiedźma rzuca zaklęcie tego zamrażającego okręgu, możemy, o ile tylko zdążymy, to tę akcję zakłócić. Okej, zatem nie zwlekając, ruszajmy do boju. O, ta mapa jest bardzo ciekawa. Jest to kopalnia krasnoludów. Mam tylko nadzieję, że trafimy na początek rozgrywki, a nie na sam środek. Aczkolwiek tego nie jestem pewny. No nic, to jest typowe capture and defense, czyli jedna drużyna atakuje, druga broni konkretnych punktów. No, niestety trafiliśmy w sam środek, to się zdarza. Jakby to zrobić? W tym momencie musimy... W tym momencie... Aha, jestem obrońcą. No dobra. No to próbujemy. Jakby to... Dobra. Jakieś 4 punkty wpadły. Wiecie, może to w sumie zabawne, ale ja tak jakby ćwiczyłem sobie komentowanie tej gry, ponieważ wbrew pozorom nie jest to takie proste. Jakieś punkty za obrażenia wleciały. Ogólnie tak. Naszym celem jest podkradanie się do postaci słabych i urocze starania, aby te postacie zabić. Tak, tutaj wpadliśmy pod ostrzał artyleryjski jednego z krasnoludów przeciwnika. Powinniśmy teraz się w sumie poprosić o leczenie. Kolejne punkty od obrażeń.
Jakieś zabójstwo pojedyncze. Wiecie, mnie na przykład bardzo cieszy to, że ja w tym momencie jakoś strasznie nie ginę jeszcze. Aczkolwiek to może się bardzo prędko zmienić, ponieważ jak widzicie, wrogowie zaczynają podchodzić do tego punktu. Ogólnie ja w gruncie rzeczy wolę grać w roli obrońcy, akurat na tej mapie, ponieważ jest to po prostu rola prostsza. Aczkolwiek nie będę mógł wam pokazać takiego pełnego potencjału Inkwizytora, jako że ten polega głównie na skradaniu się i zadawaniu ciosów w plecy. Niemniej jednak myślę, że rozgrywka będzie naprawdę spoczko. Tak sobie jeszcze patrzę. Tu możemy tego krasnoluda rąbnąć. I musimy także mieć w pamięci to, że cały czas musimy nad tym punktem czuwać. Ponieważ taki jest właśnie cel na tej mapie. Tu to mi się nie podoba kompletnie. Ten krasnolud nie możemy pozwolić na postawienie tej wieżyczki. O, tu oberwaliśmy. Potrzebuję koniecznie leczenia. Wieża zniszczona, aczkolwiek w dalszym ciągu chyba mamy pewną przewagę na polu bitwy. Dobra. To jest prawie pewna śmierć. A może i nie. Zwykle już na tym poziomie ludki mają wykupiony finishing blow. A, ajajaj! Tam było działo. Myślałem, że to działo jest nasze. Okazało się, że nie. No i co? I teraz 10 sekund do respawnu. Także moim zdaniem gierka jest naprawdę fenomenalna. Bardzo wam polecam. Możemy jakoś pograć razem, zgadać się. Jakby jeżeli chodzi o ludzi ogarniających mój kanał jakoś tam mniej czy bardziej. No i co? I wracamy dalej w sam środek starcia. Tak naprawdę, tak patrzę, to niebieskie działo bardzo mi tu bruździ. Myślę, że możemy spokojnie pokusić się o zdjęcie go. Blokujemy. I zabójstwo dla nas. Poprosimy grzecznie o ratunek. Tu musimy koniecznie się wybronić z uderzenia orka.
I nie wygląda to najlepiej. Spróbuję pomóc sobie miksturką leczniczą. Aczkolwiek... Ojej. Come on. Jakby minus jest taki, że kiedy gra się jako inkwizytor, to w starciu z orkami, w takim bezpośrednim starciu, nie ma się jakichś niesamowicie wielkich szans. Tu można próbować jakichś sztuczek, można starać się mniej więcej sobie radzić, aczkolwiek w dalszym ciągu nie jest to jakieś wyrównane starcie. No chyba że faktycznie. Okej, tam jakiś voice chat poszedł. Aczkolwiek ja tego nigdy nie słucham. Bo ludki najczęściej drą japy na to, jak to wszyscy są w tej grze nubami. Dostał 1000 w plery, jeszcze żyje? Dziwne. Okej, ten oberwał. Tak naprawdę najbardziej to mi zależy na tym, żeby rozwalić tego paladyna, bo to on tutaj jest moim zdaniem głównym zagrożeniem. Przez chwilę się przestraszyłem, bo myślałem, że mnie wywali z gry. Wiecie, ta gra cały czas jest jeszcze w takiej fazie, że z tej gry wywala, nie? A to bardzo niemiłe, kiedy nagle w połowie rozgrywki musicie wyjść. Znaczy, nie musicie wyjść, po prostu jesteście z tej gry wywalani. Shit. Ta obrona jest coraz bardziej dziurawa. I chyba przeciwnicy ten punkt zaraz zdobędą. W ogóle strasznie, strasznie się jakby głupio czuję, bo granie Inkwizytorem kompletnie jakby nie na tym polega. Aczkolwiek oni mają na tyle dużą... Mają na tyle wiele orków i dużą jakby moc, że nie można tak jakby pozwolić na to, jakby nie można pozwolić na to, żeby oni tutaj dominowali w tej środkowej części mapy. Patrzę sobie, jestem w połowie w tym momencie, w połowie rankingu. Aczkolwiek pamiętajmy, że nie o punkty tu chodzi. Jednak trochę mnie niepokoi to, że mimo tego, że doszedłem już na jakimś tam etapie rozgrywki, to w dalszym ciągu Znalazły się osoby gorsze ode mnie. Znaczy gorsze. Chwila, kurde. No dawaj. Tak jest, to jest właśnie rola Inkwizytora. Wpadamy, miażdżymy i uciekamy. O! To mi się nie podoba, nie zamierzam tam się sam bić. Naturalnie. Musimy bacznie obserwować to, co on robi, ponieważ kiedy tylko zamachnie się maczugą, tak jak teraz, to jest cios silny, przed którym bardzo ciężko jest się obronić. Właściwie kiedy będę jakby nagrywał materiał o tym, jak grać berserkerem, albo inaczej zerkiem, to powiem dokładnie, o co chodzi z tym silnym ciosem. Ponieważ tak jakby właściwe użycie go znacznie zwiększa szanse na powodzenie. O, to właśnie na przykład teraz. Właśnie najprawdopodobniej uratowałem mojemu kompanowi życie. No, przypadkowy kill całkowicie. Jest taka fajna umiejętność dla Inkwizytora, która sprawia, że widzimy, która postać w naszym otoczeniu ma bardzo mało życia. Kiedy ją zabijemy, to dostajemy jakąś tam część naszego zdrowia oraz wytrzymałości. Ja tego co prawda nie mam, aczkolwiek wiem, że się bardzo często przydaje. Koleś bardzo ładnie wszedł, ponieważ nie można się było do niego dostać jakoś w miarę łatwo. No i co, musimy dalej odpierać szturm, dopóki nasi nie wrócą. Mam tylko nadzieję, ponieważ to już chwilę trwa, że uda nam się ten punkt utrzymać, bo to jeszcze 3 minuty tak naprawdę. A gdybyśmy nie utrzymali tego punktu, no to oczywiście gra uległaby znacznemu wydłużeniu. Ale myślę, że tak jak patrzę, to idzie nam naprawdę nieźle i są spore szanse na to, że już nam się to uda wygrać. No, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Aj, bardzo ładnie. To był z kolei inkwizytor naszej drużyny. Poprosimy o leczenie.
Następne zabójstwo. Oj, oj, oj. No i dupa. Straciliśmy punkt. No nic, w takim razie udajemy się na punkt czwarty. To wydaje mi się była kwestia tego, że po prostu Gunner sobie ustawił jakoś bardzo nietypowo działko, tak że nikt go nie zauważył. I cóż, jakoś tak wyszło. No i co, przenosimy się do czwartego punktu. Nie ma sprawy. Tak, chciałem tam jeszcze wydębić parę punktów, ale się nie udało. To koleś chyba za bardzo sam nie wiedział, co chce zrobić, ponieważ tak się inkwizytorem w żadnym razie nie ucieka. My potrzebujemy właśnie teraz tej bariery. I możemy spokojnie czekać na to, co przyniesie nam los. Chociaż w sumie my jako inkwizytor to powinniśmy to działko likwidować. A, shit. A może byśmy tak sobie zażyli miksturkę na energię. Raczej słaby pomysł. Rozpłyniemy się niczym stado kruków. Shit. No i tego w żadnym razie nie chciałem zrobić. Głupi błąd z mojej strony. Niestety w tym momencie gramy w osłabieniu. Aczkolwiek czasami tak się zdarza. W ogóle musicie mi dać znać, co myślicie o tej grze w moim wykonaniu. Czy w ogóle chcecie ją oglądać, czy nie? Czy uważacie, że jest zbędna, niepotrzebna, etc., etc. To było dopiero coś. Najszybsza śmierć ever. A właśnie dlatego przeciwnicy nienawidzą zerków, dlatego że walą silnym ciosem w plecy, powalają na ziemię, następnie wykończają finishing blowem. Także bardzo niefajna sytuacja. No i co, tracimy czwarty punkt. Jestem coraz gorzej nastawiony do ewentualnego zwycięstwa w naszym wykonaniu. Aczkolwiek nie traćmy nadziei. Może, może.
Oj. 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 To chyba nie było najmądrzejsze. Niemniej jednak zawsze możemy, jeżeli akurat nie mamy cooldownów, możemy uciec naszą niewidzialnością. Jednakże co nam to w sumie da? Ojej. No więc jak widać, im dłużej trwa gra, tym mniejsza koncentracja. Chociaż to w sumie też jest już tak, że człowiekowi się robi głupio, że pierwsza gra i od razu porażka. Niby się nie można poddawać, ale <laughs> czasami po prostu widać, czy się wygra, czy przegra. Muszę tak powiedzieć, że nie spodziewałem się, że to nagranie aż tyle zajmie. O, to było ciekawe. Myślałem, że na 100% go trafię. Tu jesteś, misiu pysiu. Jakoś strasznie, strasznie ciężko mi się gra. Nie mówiąc już o tym, że tak naprawdę nie ma żadnych wymiernych korzyści z tego, co ja tutaj robię dla drużyny. Bo w tym momencie wydaje mi się, że praktycznie nic nie robię. Koleś wypił miksturę na zdrowie. Aj, w tym momencie nie mam pojęcia, gdzie on tak naprawdę uciekł. Najlepiej byłoby po prostu obserwować wszystko dookoła i sprawdzać, czy będzie wykończenie? Jest wykończenie. Bardzo ładnie. To co? To my w takim razie idziemy polować na wesołych krasnoludów. Albo na... No, to się udało. O! Niekoniecznie tak chciałem wylądować.
I co, znowu z działka oberwałem? A to jest nasze działko. A ich nigdzie nie widzę. No nic. Jednakże wciąż mimo tak marnej formy nie pozostajemy z tyłu. Dobra. A jednak, to ich działko. Dobra, mamy killa. Tak to właśnie miało wyglądać. Chyba, nie wiem, albo muszę popracować nad wzrokiem, albo włączyć jakiś tryb dla daltonistów, bo wydawało mi się, że widzę niebieski, a jednak był to kolor odwrotnie. Myślałem, że widzę czerwony, a był to kolor niebieski. Dobra, w tym momencie możemy pokusić się o próbę zniwelowania, znaczy wyeliminowania zagrożenia z tej strony. Dobra, mamy krasnoluda razem z jego działem. Gdzie my jeszcze możemy pomóc? Na przykład tu. No, niestety sami nic nie zrobimy na dwóch orków. Może jednak pomoc ze strony naszego kompana. Shit. Wyskakuj, koleś, lepiej z tego działa. Aha. Głupiec chciał zniszczyć działo i odwrócił się do mnie plecami. Nie wiem, czy nie wiedział, że tak się nie robi, ale tak właśnie uczynił. A niestety, jeżeli ktoś gra Inkwizytorem, to wie, że jest to coś absolutnie nie do zaakceptowania. Ponieważ Inkwizytor ma z tego takie bonusy, tak jak teraz. Koleś chciał dobić innego, którego udało mu się powalić na ziemię, a wyszło mu na to, że dostał klingę w plecy. O! Tu bez sensu zmarnowana energia. Jezu, już 20 minut tego.
Okej. Patrzę, czy jest jeszcze gdzieś jakieś działo do zniszczenia. Nawet jeśli to nigdzie... Nawet jeśli to w żadnym oczywistym miejscu. I kolejne działo niebieskich. No patrzcie państwo. Jak się krasnoludki skampiły. Nie zmienia to faktu, że jeżeli jeszcze przez 3 minuty będziemy się im opierać, to są szanse na zwycięstwo. A w tym momencie jeszcze jakoś ostatnimi cząstkami wiary w to zwycięstwo wierzę. Da radę czy nie da rady, jak myślicie? No tak, ja miałem pójść eliminować... Działo, które jednak już... Aha, padło. No tak, w sumie co ja myślałem, że będą akceptowali ludzie z mojej drużyny coś takiego. To jest miejsce dla mnie. A już myślałem, że może. Tu bardzo bym nie chciał zginąć, na szczęście Krasnal mi pomógł. Bardzo pozytywnie. Aj. Ciężkie ataki się jednak powinno bronić. Cały czas mam problem z tym, czy jestem czerwony, czy niebieski. To działo trzeba niewątpliwie zlikwidować. Nie ma nawet mowy. No, to zrobiłem. To dałem czadu. O shit. Nie wierzę w to, co ja robię. O shit. So nice. I co tu się teraz dzieje na środku? Na pewno trzeba rozwalić to. Kill. Teleportu nie może stać w żadne skarby świata. I na nasze nieszczęście obrywamy dość mocno. Obrywamy dość mocno z działa. Na chwilę obecną jednak przynajmniej sytuacja jest opanowana. 5 sekund do końca.
I czy będzie zwycięstwo? Chłopaki, dajecie. Teraz wystarczy, że wypchną wszystkich niebieskich z tej piątki. Tak mało do szczęścia już nam brakuje. I niestety to prawdopodobieństwo, że jednak oni ten punkt zajmą. Nie wierzę. Nic z tego. Nic z tego, chłopaki. Niestety, niestety przegraliśmy. No nic, w takim razie dzięki wielkie za grę i do zobaczenia w przyszłych materiałach. Pa, pa, hej!